Poczuć. Dobra. Zabieramy się. Najgorszy ten wiatr. Ja to wolę, jak jest minus 10 bez wiatru, niż jak jest plus 10 z wiatrem. Najgorszy ten wiatr. No i tak się kończy nasza wycieczka, jak zwykle. Nie dość, że zaczęło padać, to jeszcze grad pada. Pięknie. Ale nie wygląda, żeby się zaciągnęło bardzo mocno, to może nas tak nie zleje. Jeszcze jakieś 3,5 km i będziemy przy aucie. Ha! Niezłe cyrki. Patrzcie, nawet teraz gór już nie widać. Patrzcie, jak się tajemniczo zrobiło. Wracamy sobie takim zagajnikiem. Trochę inną drogą niż wchodziliśmy. Mam nadzieję, że to nas doprowadzi do samochodu. Bo już kiedyś szukaliśmy auta dosyć długo po ciemku. Ale dzisiaj chyba nam to nie grozi. Patrzcie, jakie okienko tutaj na górę. O. <laughs> I wracamy do naszego tajemniczego korytarza. Tak się czuję, jak gdzieś ci, co wędrowali tam na Władcy Pierścieni przez te różne zagajniki, takie tajemnicze krainy. Tak tutaj się ciemno zrobiło, tajemniczo. I nie wiadomo, gdzie ten zagajnik nas doprowadzi. Zobaczymy.